Kolejny start na Suzuki Boxing Night, teraz tym razem walka przegrana. No jest złość chyba, co?
Ja wiem, sam sobie winien. Czuję się, że sam sobie winien.
Co w takim razie nie zagrało twoim zdaniem?
No nie wiem, trochę mnie tak zaskoczyło to, że Ben Eris przyjmuje te moje strzały takie, nie? Nie robiło na nim żadnego wrażenia. Nie wiem tak naprawdę, co zadecydowało o tym, że
Tam było dużo presji, dużo walki, dużo ataku, byłeś aktywny. No ale właśnie czego zabrakło?
zbyt mało złości może.
Za mało trafiałeś, myślisz? Że nie były te ciosy takie...
Trafia, trafiałem dosyć celnie, ale te ciosy nie były takie mocne.
Nie, nie były takie czytelne.
Nie robiły na nim wrażenia tak naprawdę, nie robiły na nim wrażenia.
I to, to był, yy, można...
Parę takich zauważyłem, ale to może trzy ciosy na tą, na tą trzyrundową walkę. Takie, które widziałem, że jednak odczuł, ale to było za mało na niego.
No dużo się działo w tej walce, zawsze jak walczysz, to się dużo dzieje, jest serducho, jest ta chęć wygranej, ta moc. No tutaj sam troszkę mówisz, że do, nie do końca tak było dzisiaj, tak?
No, ciężko mi tak na, na gorąco tak po, wiesz, powiedzieć ci, nie? Dlaczego tak wyszło, obejrzę, będę mógł wyciągnąć lepsze wnioski, ale tak naprawdę za mało złości.
Mhm.
Za mało złości było w tej walce.
Mm, teraz co w takim razie? Zobaczymy Cię w formule zawodowej znowu. Chcesz chwilkę odpocząć? Chcesz dalej kontynuować boks olimpijski?
Wiesz, nie mam żadnej kontuzji, nie? Muszę naprawdę dużo nad tym pomyśleć, nie? Potrenować. I ja tam wszystko, wszystko zależy od mojego promotora. Kiedy będę boksował następnym razem.
Wcześniej wspomniałeś o tym, że boks olimpijski to jest ta marzenia właśnie o igrzyskach, o wyjeździe, o zdobyciu medalu, że cały czas o tym marzyłeś i tak naprawdę cały czas to gdzieś...
Wiesz, fajnie mieć orła na piersi. Ja pierniczę, jakie to jest mego uczucie, nie? Tak mi, tak mi wstyd, że dzisiaj mi nie wyszło. Ale co poradzić, nie? Ja się nie poddam.
Mhm.
Wrócę silniejszy.
W takim razie tego Ci życzę. Ważne, że nie ma kontuzji, to jest istotne. Odpocznij trochę, nabierz sił i mam nadzieję, że na kolejnej gali Suzuki Boxing Night Cię zobaczymy.
Spoko, pewnie.